Najpopularniejszy i największy z żyjących polskich kompozytorów, wydawałoby się nierozerwalnie związany z Krakowem, obchodzi siedemdziesiąte piąte urodziny z rozmachem iście symfonicznym w Warszawie. Krzysztof Penderecki, osadzając swój światowy festiwal w naszym mieście, umacnia go na pozycji kulturalnej stolicy Polski. Ratusz oraz Ministerstwo Kultury nie pożałowały pieniędzy na tak szczytny cel. Światowe prawykonanie najnowszego utworu mistrza, trzeciego kwartetu smyczkowego. O te utwory walczyły wielkie orkiestry z Tokio, Nowego Jorku i Monachium. W Teatrze Wielkim przez pięć dni festiwalu wystąpiły takie znakomitości jak Iwan Monighetti, Grigorij Żyslin, Julian Rachlin, Konstanty Andrzej Kulka, Jerzy Maksymiuk, światowej sławy skrzypaczka niemiecka Anne Sophie Mutter, której Penderecki dedykował swój drugi koncert skrzypcowy Metamorfozy, a także Irina Szostakowicz, wdowa po wielkim rosyjskim kompozytorze Dymitrze Szostakowiczu. Obecność potwierdzili ambasadorzy dwudziestu sześciu krajów świata.
Ja tak zaczynam zawsze dwa, trzy utwory, wracam do nich, odchodzę i y, zaczynam następny, inny, znów wracam do, do tego. I także mniej więcej co pięć sześć lat powstaje symfonia.
Dostaję pewnie dwadzieścia zamówień na utwory rocznie, prawda?
Więcej, pięćdziesiąt albo więcej. Ale ja piszę dwa.
Jak mawiał Czesław Miłosz, siedemdziesiąt lat to początek dojrzewania. Krzysztof Penderecki twierdzi, że początek, a nie koniec. W związku z tym pytaliśmy go i o przeszłość, i o jego plany na najbliższe co najmniej siedemdziesiąt lat.
Dobry wieczór. Mamy wielką przyjemność powitać Państwa na uroczystym koncercie, który jest finałem Festiwalu Krzysztofa Pendereckiego. Witamy Państwa w dniu dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące ósmego roku.
Na finał pod batutą samego kompozytora zabrzmi jego oratorium Siedem bram Jerozolimy. Różnorodne animacje przygotował Tomasz Bagiński, autor nominowanej do Oscara Katedry, we współpracy ze scenografem Borisem Kudliczką.